65 dolarów dziennie, pisząc proste posty, artykuły. Jeżeli osoba zarejestruje się z Twojego linka, zobacz tutaj. Jeżeli osoba się zarejestruje z Twojego linka, dostanie 65 dolarów. Jeżeli ta osoba wykupi hosting za 2,65 dolara w tej firmie, to Ty dostaniesz 65 dolarów po dzisiejszym kursie. W przeliczeniu to jest 243 zł 60 groszy. Siemanko, dzisiaj opowiem Ci, jak zarabiać przez internet nawet 65 dolarów, czyli tak Ci pokazałem 240 zł za to, że jedna osoba się zarejestruje z Twojego linka poprzez pisanie prostych artykułów, postów na bloga. Pokażę Ci krok po kroku, jak to zrobić. Jedyne, co musisz teraz zrobić, to zostać ze mną od początku do końca. Tak jak powtarzam w wielu filmach, zarabianie w internecie to jest przede wszystkim wiedza, więc jeżeli nie masz chwili, żeby nauczyć się tego, a to też otworzy Ci możliwości, też zrozumiesz, jak działa internet i będziesz mógł wykorzystać jako część Twojego biznesu w przyszłości także, więc to w ten sposób będzie się opierał właśnie na marketingu afiliacyjnym, czyli tutaj pokażę Ci na zasadzie współpracy z firmą hostingową, bo ta firma płaci naprawdę, naprawdę dosyć duże pieniądze, jak widziałeś, za to, że osoba zarejestruje się i kupi hosting w tej firmie z Twojego polecenia. Ale jak to zrobić właśnie, żeby ta osoba kupiła ten hosting z Twojego polecenia właśnie, to właśnie w tym wideo Ci konkretnie wytłumaczę. Więc w sumie nie będziemy tego przedłużać, przechodzimy na komputer i wszystko Ci pokazuję. A więc tak, przede wszystkim, dlaczego ta firma płaci aż takie duże pieniądze? No bo ta firma wie, że z czasem po prostu wychodzi tak czy siak na zysk z tego klienta, który kupuje u nich hosting. I oni po prostu dzielą się, mają odpowiednie dane, wiedzą, że drugi, trzeci, czwarty rok na przykład to już jest dla nich zysk, a pozyskanie, po prostu inwestują dużo w pozyskanie klienta tak naprawdę dzięki temu. Dzięki temu też są bardzo popularni. Jedna z najpopularniejszych firm na świecie, jeżeli chodzi o hosting. Oferują też właśnie, jeżeli chodzi o stawkę miesięczną, to bardzo tanio ten hosting i z tego powodu zyskują po prostu sporo klientów, inwestują, patrzą długoterminowo. I teraz co zrobić, żeby osoby po zarejestrowaniu się, tutaj możesz się zarejestrować w tym programie afiliacyjnym ich, co zrobić, żeby osoby rejestrowały się z Twojego linka i kupowały u nich na przykład ten tani hosting po prostu. Co możesz zrobić? Tak Ci mówiłem na początku, tutaj skupimy się na prostych postach, krótkich, które pozwolą Ci przynieść ruch na tą stronę z Twojego linka i mieć szansę, że jakaś dana osoba kupi po prostu tą usługę u nich.
i ty otrzymasz swoją bardzo wysoką prowizję. A więc tak, żeby postawić bloga, to tutaj możesz na wordpress.com normalnie wejść sobie start, tu mam akurat w ceny wszedłem, możesz tu nawet za darmo postawić takiego bloga. Nie wiem, czy oni tutaj wtedy robią, czy masz jakieś reklamy z WordPressa, jeżeli tą wersję darmową. Tutaj masz wersję płatną za 14 zł miesięcznie i z tego, co tu czytam, możesz... Aha, tak, możesz własną domenę zrobić i otrzymać support mailowy, czyli prawdopodobnie tutaj tą nawet darmową opcję możesz sobie wybrać. I co musisz zrobić? Musisz pisać artykuły w odpowiedni sposób, które będą pod dane słowa kluczowe, zoptymalizowane. I teraz tak, jak sprawdzić, zastanówmy się, co klient, który jest zainteresowany hostingiem potencjalnie, szuka w internecie. Czego szuka w internecie? Na przykład może być to, jak zrobić stronę internetową, tak? Osoba, która chce zrobić stronę internetową, będzie potrzebowała hostingu. Jeżeli ty zrobisz artykuł, jak zrobić stronę internetową, masz szansę, że ta osoba kupi później hosting. I teraz tak, wiadomo, że jest duża konkurencja, jeżeli pod samo słowo, jak zrobić stronę internetową. Więc wejdziemy sobie na Google Ads, bo tam jest świetne narzędzie, które pozwoli sprawdzić liczbę wyszukań miesięczną, jeżeli chodzi o dane słowa kluczowe. Ja muszę być tu odpowiednio zalogowany na swoje konto. Ty możesz na Google Ads normalnie, musisz założyć sobie konto. Tam jest takie darmowe narzędzie, które Ci zaraz pokażę. Ja już mam założone. Tam zaraz po zakładaniu Google będzie Cię prosiło, żebyś kampanię po prostu jakąś stworzył. To tam możesz wybierać, co chcesz w tej kampanii, ale nie musisz tworzyć tej kampanii, w sensie nie musisz jej uruchamiać, po prostu zostawić na wstrzymana i w ten sposób tak czy siak uzyskasz dostęp wtedy do tego panelu. Jak będziesz w tym panelu, to sobie możesz tu wejść tutaj i planer słów kluczowych. No i teraz zastanówmy się, poznaj nowe słowa kluczowe. Zrobimy sobie na przykład Polska, bo będziemy się skupiać na polskim. Język polski, na polskich, bo tak samo możesz pisać, wiadomo, jeżeli <laughs> znasz artykuły po angielsku. Ale zobaczymy sobie, jak zrobić stronę internetową. I szukamy sobie takiej frazy, zobacz.
No i zobacz, średnia miesięczna liczba wyszukań na tego typu frazę w Google wynosi od 1000 do 10 tysięcy wyszukań. Właściwie to nie wiem, czy tutaj już teraz nie pamiętam, czy tutaj też są liczone wyszukania z YouTube'a, czy to są tylko z wyszukiwarki Google. Sieć wyszukiwania Google. Google i partnerzy. Dobra, to raczej jest tylko wyszukiwarka Google, chociaż niekoniecznie, ponieważ tu też można właśnie ustawić wyszukiwania z YouTube'a, włączyć reklamy na wyszukiwania z YouTube'a. Nieważne. W każdym bądź razie masz tu sugerowane słowa kluczowe i zobacz, wiadomo, na to konkurencja jest, tutaj piszę, że średnia, ale jeżeli chodzi o konkurencję na SEO, to lepiej sprawdzać to na innych oprogramowaniach, które zaraz Ci pokażę. Głównie nas interesuje ta liczba wyszukań słowa, ponieważ to jest najbardziej wiarygodne miejsce, gdzie wiesz, ile osób miesięcznie wyszukuje tego typu słowo kluczowe. Co następnie robisz? Przechodzisz sobie na przykład do Ubersuggest albo KW Finder może być. To są, tylko że aktualnie ja prawdopodobnie mam wykorzystane, jak zrobić? Weźmiemy sobie tą pozycję na przykład, jak stworzyć własną stronę internetową. Ja mam wykorzystane wyszukiwania. Jeżeli chcesz otrzymać darmowe wyszukiwania, to po prostu musisz założyć tutaj konto i będziesz miał kilka darmowych wyszukań. I teraz zobacz, kluczem jest to, żeby znaleźć słowo kluczowe, które właśnie ma dosyć wysoką liczbę wyszukań, ale niską konkurencję SEO na te słowo kluczowe. Czyli spróbujemy sprawdzić sobie to słowo, tak? Wiadomo, czym dłuższe frazy, tym konkurencja prawdopodobnie będzie niższa też, jeżeli chodzi o SEO. Więc szukamy sobie i widzisz, keyword difficulty, mój angielski jest najlepszy, <laughs> jeżeli chodzi o wymowę, nieważne, to jest 25 i przynajmniej jak jest do 40, to jest naprawdę, nie jest trudno się wypozycjonować. Tutaj wskazują, że liczba miesięczna wyszukań to jest 110, jak widzisz, według głównych statystyk z Google to jest od 100 do 1000 miesięcznie. I co robisz? Wybieramy sobie na przykład takie słowo, z uwagi na to, że jest to naprawdę Jak widzisz, łatwa, jest bardzo mała konkurencja na te słowo kluczowe, będzie można nawet wypozycjonować się, tworząc naprawdę niedługi artykuł, a jak stworzysz artykuł zoptymalizowany pod to słowo kluczowe konkretnie i będzie on dłuższy, to naprawdę osiągnięcie jakiejś tam wyższej pozycji nie powinno być trudne. Wiadomo, musisz zrobić, żeby był on jak najbardziej przydatny dla odwiedzającego Twoją stronę, żeby ten odwiedzający w miarę długo pozostał na tej też stronie. I co? Jeżeli będziesz miał tego WordPressa, tak jak Ci tam pokazałem, weźmiesz sobie to, to ja się teraz zaloguję do swojego panelu WordPressa admina i pokażę Ci, co musisz zrobić. Logujemy się. Przechodzimy sobie do wpisy. I jakbym chciał się pod tamte słowo kluczowe pozycjonować, to robię dodaj wpis i jako tytuł zrobimy sobie konkretnie tą całą frazę, to będzie jako główny tytuł. I później dodajemy na przykład w pierwszym akapicie to słowo kluczowe, najlepiej możesz sobie jeszcze je podkreślić. OK, i piszesz dalej sobie na przykład jak zrobić stronę internetową krok po kroku. Przecinek. Pokażę Ci właśnie to w tym artykule. No i dalej już opisujesz, jak zrobić tą stronę internetową i z pomocą wtyczki Yoast SEO, którą możesz też za darmo mieć, tutaj sobie wpisujesz frazę kluczową i ta wtyczka, tutaj możesz wpisać opis też, który też musi zawierać to główne słowo kluczowe i jakiś tam dalszy opis, wiadomo. Ta wtyczka konkretnie mówi Ci, co musisz zrobić w tym artykule, żeby SEO było dobrze zoptymalizowane. Tą wtyczkę możesz po prostu zainstalować, przechodząc sobie w WordPressie i później publikujesz taki artykuł, jak już dostosujesz do tych tutaj wymagań w tej wtyczki. Czym dłuższy, tym lepiej, ale jeżeli konkurencja jest słaba, wcale to nie musi być długi artykuł. Nawet 300 słów, 500 to już jest dobrze. Przejdziemy sobie do głównego panelu. Pokażę Ci, gdzie zainstalować tą wtyczkę, która podpowiada, jak masz się wypozycjonować. Po prostu wchodzisz sobie we wtyczki, dodaj nową wtyczkę tutaj i tutaj wpisuję z Yoast SEO bodajże.
I instalujesz sobie tą wtyczkę i piszesz artykuł. I najlepiej, jeżeli zaczniesz tworzyć te artykuły, czyli jeżeli to będzie artykuł na temat tworzenia strony internetowej, to dobrze, żebyś stworzył też więcej artykułów, które są jakby w podobnym temacie, żeby ta cała Twoja strona opierała się na jakiejś niszy, na jakimś temacie, że możesz linkować później z takiego jednego stworzonego artykułu do artykułu, który jest też na Twojej stronie, bo to też jest ważne w przypadku SEO. I ewentualnie później możesz gdzieś upubliczniać w social media te Twoje wpisy, bo to też jest ważne, ile razy też wpis na przykład został upubliczniony. No i z czasem, po jakimś okresie czasu istnieje szansa, że jeżeli będziesz wybierał te dobre słowa kluczowe, też najlepiej jeszcze promować w inny sposób, jak te posty, żeby ludzie po prostu na początku przyszli i zainstalować sobie wtyczkę Google Analytics, żeby Google widziało, co się dzieje na Twojej stronie. Z czasem te pozycje w Google będą rosnąć na te dane słowo kluczowe i w tym momencie będziesz uzyskiwał ruch na swoją stronę, na swojego bloga i stamtąd będziesz polecał, co właśnie jeszcze nie powiedziałem, w tym wpisie po prostu robisz sobie linka, piszesz na przykład najlepiej wykorzystać hosting z, no wiadomo, to jest akurat prosty, szybki przykład, Bluehost, ponieważ jest on na przykład tani, nie? Cokolwiek, wiadomo, to jest na szybko przykład. I robisz sobie tutaj linka i tutaj wrzucasz linka, który otrzymasz po rejestracji tutaj w tym systemie afiliacyjnym. To samo możesz zrobić praktycznie w każdej branży. To zależy, jaki tam ten system sobie afiliacyjny wybierzesz, w jakim temacie chcesz stworzyć bloga. Fajnie, jak tworzysz bloga w jakimś temacie, który jest też spokrewniony z tobą, w którym chcesz się albo uczyć, albo jesteś specjalistą, albo w miarę chociaż dobrze się znasz. Wtedy te artykuły po prostu będą lepsze. Wiem, że dla Ciebie może to być na początku sporo wiedzy, którą musisz gdzieś tam przyswoić, nauczyć się, ale obejrzyj sobie to wideo powoli i przeanalizuj. I naprawdę nie jest to takie trudne, jeżeli sobie wszystko już ustawisz. Możesz pisać właśnie proste, krótkie artykuły pod słowa kluczowe, które są najlepiej długie, wtedy jest mała konkurencja i masz szansę wypozycjonować się w miarę wysoko i otrzymywać ten ruch, otrzymywać możliwość zarobkowania dzięki temu polecając produkty innych osób. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak na blogu zarabiać naprawdę duże pieniądze, to obejrzyj mój film, który tutaj przypnę W karcie nagrałem taki film, jak na blogu zarabiać duże pieniądze. To już będzie wejście na wyższy level, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to sobie to zobacz. Napisz mi w komentarzu, jeżeli masz jakieś pytanie, jeżeli ten film Ci się podobał, będę Ci mega wdzięczny za komentarz, że był fajny, że Ci się podobał. Wtedy wiem, że nagrywać więcej takich filmów. Nawet jak już jest dużo takich komentarzy, będę Ci wdzięczny za każdy nowy komentarz, że Ci się podobał. I zostaw lajka, zasubskrybuj kanał koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i zobacz ten inny film, jak zarabiać dużo na blogu. Trzymaj się. Zarabianie w internecie to przede wszystkim wiedza, także obejrzyj sobie ten film, który Ci się tam wyświetla poniżej, zasubskrybuj kanał, a na pewno dowiesz się, jak zarabiać w internecie, oglądając moje jeszcze inne filmy. Zostaw też lajka i komentarz.